Jasiu. O! Tak wygląda Jasiu z GoPro. Nawet się zrymowało, proszę ja ciebie. Mamy jedenasty, tak? Środa, proszę państwa. Imieniny obchodzi Zuzanna i Lidia. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądaczom i wspieraczom. Siemanko, siemanko. No, Jasiu, jakie dzisiaj plany? <laughs> Za nie mówił. Tremy ma przed kamerą, nie to co ja, gwiazdor, co nie jednego Oscara już by dostał, gdyby mógł. Nie mam czasu odebrać, proszę państwa. Chodź. <clears throat> Chodź. Chodź, Ania. Chodź. O, to, to. Co? Chleba nie ma. Co, Ania? Nie podoba? Od rana coś? Zaraz dam, kurde.
Cyk. Wydojone, wydojone. Wychodzimy. O, jak kuraki młode jedzą Łukasza cukinię. Hmm? Nowe jedzenie, takie wszystkie takie rzeczy dla tych kurek, one pierwszy raz to widzą. Hmm, jak Jasiu podał, to nawet nie chciały podejść, się bały. Nie wiedziały, czy to żyje, czy nie żyje, co to jest. Chodź, Albercik. Bruno, nie wstawaj, nie trzeba. Nie trzeba, mówię. Na stojąco wita zawsze. O. Od leżenia ta noga boli. Już wczoraj normalnie chodził. Bruno, normalnie chodziłeś. Się rozrusza. Skręcona. Zresztą widać, było opuchnięta na dole. O tutaj o. Źle gdzieś ustał. No, ale już wczoraj normalnie śmigał na wieczór. Kurde, ale jak go wzięło wczoraj. Ty, chodź. Jak go wzięło i to na młodą tą, na jodę. Ona ruje ma chyba, kurde. Mało nie zdziczał. Masz trochę. Albercik więcej, chodź. Bo Albercik to będzie kiełbasa farmerska. No, proszę Państwa, jeśli chodzi o przerwy w filmie, że, że się zawiesza, no to prawdopodobnie jest to spowodowane słabym internetem, słabym łączem, no niestabilnym jakimś. Ostatnio, tydzień temu może, nie no, do dwóch tygodni temu zmieniłem trochę ustawienia zapisywania swoich filmów na dysku z programu, nie, w którym tworzę. Jest więcej klatek, tam chyba z trzydziestu na sześćdziesiąt prawie, że pięćdziesiąt dziewięć, tak jak filmy mam nagrywane. Ustawiłem, więc uważny widz prawdopodobnie tam widzi jakąś małą różnicę w y, tym, y, w płynności y, odtwarzanych filmów, nie? Tak trochę lepiej to y, frunie. I może przez to jest to spowodowane, bo więcej waży film, może więcej lepszego internetu wymaga do przesyłu i gdzieś tam w pewnym miejscu jak coś się zawiesi, no to tak jakoś może z automatu robi się przerwa. No próbuję na razie dojść, na razie wymieniłem przeglądarkę, bo wczoraj wieczorem wrzuciłem film, który dostaliście dziś, czy wczoraj, zależy kiedy to wrzucę. I, i właśnie zanim go y, opublikowałem, to zauważyłem, że się zawiesiło tam na załóżmy piętnaście sekund jedna scena. Więc nie wrzucałem. Jeszcze raz przez noc wgrałem ten film na, na konto YouTube.
Z drugiej przeglądarki i, i nie ma problemu. Tylko że to też nocą się ładowało, więc yy, no, sieć nie jest tak obciążona, lepiej to pewnie poszło. No ciężko znaleźć właśnie, żebym wiedział, co, o co chodzi dokładnie, no to bym to jak najszybciej się starał zmienić, a tak metodą prób i błędów. Dlatego proszę o wyrozumiałość, myślę, że tak cały czas nie będzie, bo kiedyś tak nie było, teraz to się pojawiło, więc kwestia wyeliminowania tego czynnika, który powoduje to, że te filmy się wieszają. No, także z góry przepraszam. Nie odchodźcie ode mnie! <laughs> Jasiu! Kurde. Dobra. Robimy robotę, wiesz co my dzisiaj odwalimy? Może rotacyjną podłączymy i skosimy tam całe pole.
No, dawaj.
Jest kosa, są zarośla. Znaczy to cebulka jest, proszę Państwa. Pięknie opielona była. Teraz jest pięknie zarośnięta, gotowa do wyrywania i podsuszania, dlatego trzeba skosić, dla królików oddać. Przynajmniej na dwa, trzy razy gdzieś. Na raz nie ma sensu. Macie rację, nie ma co się rozdrabniać. Wszystko skoszone. Odkryta cebulka. To jest, przypominam, jak ona? Alisa Craig. To już chyba drugi rok uprawiam. Pierwszy rok byłem zadowolony, ale nie była tak dopilnowana jak w tym roku. Przez właściwie całą wegetację nie była zasłonięta przez zielsko. Dopiero na koniec zielsko zarosło. Ale tu już się nie opłacało pielić, bo więcej szkód jak pożytku. Wiadomo, szczypior załamany, to już wtedy cebula nie urośnie za bardzo. Teraz tylko poczekałem, aż te, z tego szczypioru trochę soków ściągnie. No i jak widać, już zaczyna brązowieć, na złoty kolor się robić. Dlatego wystarczy tylko cyk. Powyrywać nawet na grządce, zostawić chociaż te deszcze. To lepiej wziąć i spakować na strychu sobie rozłożę do schnięcia przy sianku. Jak już się zasuszy, to spokojnie do piwnicy na całą zimę. Jak już chłodno się zrobi. Dobra, wyrzucamy to za płot. Będzie dla królików i dla kóz. Jak tam? Ziółka dobre? A? Do paśnika trzeba, bo wy tutaj trochę zjecie, a później zadepczecie wybredne kuski. Co Joda? Nie lękaj się. Farmerek sam przyszedł. Nowy przychówek, proszę Państwa. O, zieleninka na miejscu, ale najpierw, proszę Państwa, zobaczcie, co mnie odnalazło. Odnalazł mnie taki fancik. Koleżanka pozbyła się łóżka piętrowego, więc mi oddała, bo szkoda coś takiego wyrzucić na złom. To są gotowe elementy do czegoś, proszę Państwa. I do czego? Otóż te kratki w następnym roku będą yy, służyły w foliaku. Przynajmniej taki mam zamysł, może coś po drodze jeszcze się wymyśli, ale yy, na dziś dzień to taki właśnie jest plan, żeby położyć na papryce, nie tam z dwadzieścia trzydzieści centymetrów do góry, to ona się wrośnie i nie będzie się kładła. Wiecie, o co chodzi, szukałem coś takiego. Yy, tych kratek z, do zbrojenia posadzek, ale nie znalazłem z grubszym drutem, więc w tym roku nie ma tego, ale w następnym roku już mam coś gotowego, no. Więc zobaczymy. A tutaj kolejne jakieś rurki, nie rurki, jakieś coś, to na to na razie zamysłu nie ma, to są, wiecie, no metal gotowy do czegoś, więc zawsze można coś będzie złożyć, czy może delikatnie zespawać, skręcić. Się kiedyś nada, na pewno. No, maleńka się doczekała, trzeba tylko zatankować. Nie wiem czemu, ale woli deszczówkę, z sieci jej nie pasuje. Szybko wypluwa. A deszczówka jak najbardziej. Korek! Jakiś czas temu takie coś znalazłem, nie? <laughs> No to mamy tutaj rozwiązanie zagadki. Podejrzewałem, ale jak już yy, dałem wam zagadkę, nie chciałem naprowadzać. No, roztopione przez ten, przez ropę oczywiście, czy tam przez opary. Yy, no, także tutaj to tak wygląda. Proszę Państwa, odgruzować i wyjeżdżać. To też byłoby niezłe na paśnik, czy dla królików, czy dla kóz. No. Kurde, dobry materiał. Więcej takich łóżek by przyjął. <laughs>
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.